Tama. Śluza. Tama będzie troszkę dalej. Śluza Kościuszko.
Odbywają się tu zawody kajakarstwa górskiego. Na razie przez wirusa jest zamknięte, ale będzie lada dzień otwarte. Ojej. Ośrodek sportowy Kolna. No co to już na basen przychodzą? Przecież jeszcze nie otwarty.
Dojechaliśmy do Tyńca, jedziemy do klasztoru.
Klasztor w Tyńcu.
Nie wjeżdża pan tu bardzo.
No nie.
Nie, nie tym rowerem.
Nie. Następnym razem.